Hi everybody, dzisiaj testujemy, słuchajcie, nową kolekcję Red Lipstick Monster X Bell. Ja właśnie wychodzę na przedpremierę Barbie, także będziemy robić jakiś Barbie sparkly look. To są moje totalnie pierwsze wrażenie, jeśli chodzi o tą kolekcję, i zaczniemy sobie od różu. Totalnie nie wiem, czego mam się spodziewać, ale wezmę ten chłodniejszy i on jest taki bardzo musowaty i z tego, co widzę, jest bardzo napigmentowany. Także nałóżmy na policzki. Jakby kto czekał na tą kolekcję połowę swojego życia, łapka w górę. Przez to, że ta formuła jest taka musowata, zobaczcie, policzek zostaje lekko rozświetlony i nie rozpuszcza to podkładu pod spodem, także póki co approved. Następnym krokiem będzie Glitter Eye Topper i to, słuchajcie, wygląda w ten sposób i I'm super curious, jak to wyjdzie. I wcieram sobie to w tym miejscu i love it. Not gonna lie, jestem kinda w szoku, że mi się to w ogóle, słuchajcie, nie osypało. Ja tego nie wklepałem na żadną bazę. Ja na oku nawet nie mam korektora. Następnym krokiem będzie Magic Topper i to są, słuchajcie, takie euforiowe centki i dam sobie je pod brwi. Dużo zaleta tego produktu jest taka, słuchajcie, że on nie daje i nie wali alkoholem. I jeśli chodzi o usta, to użyję tej szminki i to jest odcień zero dwa i dam sobie ją po prostu na środek.